Cześć, witam. Powiedzcie mi, czy istnieje na tym świecie coś takiego jak jakaś sprawiedliwość? Że wszyscy mają równo? Że wystarczy tylko się postarać i każdy może osiągnąć to, co chce? No powiem wam, że tak nie jest. Jedni się urodzą zdrowi, piękni, śliczni, inteligentni i mądrzy, a drugim wszystkiego brak. I gdzie tu jest sprawiedliwość? Subskrybuj mój kanał i poszukamy jeszcze takich newsów.